Cześć, tu Kari. Witajcie na moim kanale. A dzisiaj zapraszam Was na coś, co być może stanie się zupełnie nową serią na tym kanale, a mianowicie co się czyta na krytyce literackiej. Ponieważ ja, będąc na krytyce literackiej, yy, czytam dużo. I czytam dużo rzeczy, o których do tej pory gdzieś tam w ogóle nie słyszałam. Yy, dlatego pomyślałam sobie, że to będzie taki fajny, fajna seria, żeby od czasu do czasu yy, się coś takiego pojawiło na kanale. Planowałam tą serię ogólnie już nawet w zeszłym roku, bo teraz już jestem na drugim roku krytyki. A rok temu miałam taką serię w planie, natomiast przez to, że zajęcia były zdalne i byłam głównie w domu u rodziców, to nie miałam za bardzo możliwości nagrywania, natomiast teraz, jako że jestem w Krakowie, no to, no to mam więcej możliwości, żeby pozwolić sobie na takie nagrywanie. I tak, i co będzie w tej serii? No będę mówić o książkach, oczywiście, które czytam na krytyce literackiej, ale też chcę zaznaczyć, że na pewno nie będę mówić o wszystkich, wszystkich książkach, które czyta się na krytyce literackiej. Mam w planie, żeby na samym końcu, już jak skończę te studia, zrobić taki film podsumowujący ten kierunek i co się tam czyta tak bardzo ogólnie i tam wszystko zbiorę w całość. Tutaj natomiast będę mówić o wybranych książkach, które w ostatnim czasie przeczytałam na zajęcia, a tutaj chciałabym coś o danych książkach po prostu powiedzieć tak ogólnie i pokazać Wam je, bo nie będę mówić o książkach na pewno, których nie mam w papierze, bo mimo wszystko chcę, żeby te odcinki były, żebyście na tych odcinkach widzieli też te książki, więc będę mówić o książkach, które mam, głównie będą z biblioteki oczywiście te książki. No i nie będę mówić też o książkach, których na przykład nie skończyłam, bo czasami tak się zdarza, że jakiejś książki albo nie zdążę skończyć i wtedy uważam, że no, mimo wszystko, nie znając całości, gdzieś tam ten mój odbiór mógłby być, nie być taki, jaki byłby, gdybym skończyła daną książkę. No i czasami po prostu czytamy coś we fragmentach, wtedy też uważam, że e, mówienie o całości mija się z celem, może ewentualnie wtedy tylko wspomnę, że coś takiego było. E, Nie wiem, na razie plan jest taki, żeby ewentualnie wspominać y, tylko te rzeczy, które, y, których nie mam w papierze, a mówić o tych, które mam. Także mam nadzieję, że taka nowa seria na tym kanale Wam się spodoba. Nie wiem jeszcze, czy ona właśnie zostanie, czy nie, czy może tylko na tym odcinku się zakończy. Zobaczę, jak tą serię przyjmiecie, a teraz już przechodzę do książek, bo planowałam zacząć ten filmik już wcześniej dużo i ogólnie z większą ilością książek, natomiast to u mnie wygląda tak, że raz mam jakieś książki, raz nie mam jakichś książek. No i nagrywam ten wstęp głównie po to, dlatego że muszę dwie książki, które, które chcę, o których tutaj chcę Wam trochę powiedzieć, muszę zaraz oddać do biblioteki, dlatego już muszę teraz nagrać ten e, wstęp, e, ale tak, mam nadzieję, że to nie będzie jakiś problem i właśnie planuję też, żeby te filmiki były w taki sposób, że coś przeczytam, przyjdę, poopowiadam i tak Kilka książek będę zbierać w różnych update'ach. I zaczniemy sobie od pierwszej książki, którą w tym filmiku będzie Halny Igora Jarka. To jest książka, która była nominowana w tym roku do Nagrody Konrada, natomiast nie wygrała, bo wygrał Bestiariusz Nowohucki. I tak, jest to zbiór trzech opowiadań. Wszystkie dzieją się i ogólnie to je łączy w Nowej Hucie, czyli dzielnicy Krakowa, chociaż oczywiście niektórzy uznają, że jest to osobne miasto. I tutaj autor pokazuje nam tak naprawdę początki dwudziestego pierwszego wieku i to, jak ta Nowa Huta jest odbierana. I te trzy opowiadania łączy to, że właściwie tutaj każdy bohater ma albo problem z alkoholem, albo problem z narkotykami, albo z szeroko pojętą patologią. I tak, moim największym problemem tych opowiadań jest to, jak one są wulgarne oraz to, że właściwie przekaz płynący z tej książki jest taki, że na hucie żyją sami ludzie degeneraci. Ja się z tym osobiście nie zgadzam, ale mm, też wiem, że to mm, tutaj autor mógł wybrać jakiś tam wycinek, pokazać problemy ludzi. Rozumiem to, ale niestety to do mnie nie trafia. W sensie te opowiadania były tak obrzydliwe, też momentami nierealne, że dla mnie to była po prostu lekka przesada i właściwie po prostu wiem, że to nie była książka dla mnie. Mogę docenić, że autor uchwycił jak, jakiś tam ułamek życia Nowej Huty początku lat yy, dwutysięcznych, bo na przykład tutaj w drugim opowiadaniu jest yy, ładnie opisana plaza, galeria, czyli taka galeria, która w tej chwili jest już zamknięta, co mi jako rodowitej krakowiance, która robiła tam urodziny będąc dzieckiem, po prostu serce krwawi. Ale tak, więc za, na przykład za plazę mogę bardzo docenić, ale to jest chyba jedyna taka rzecz, którą ja z tej książki doceniam, bo cała reszta, w sensie wiem, że takie sytuacje może gdzieś się zdarzają. Ja wiem, że jak w tej książce i, i ja wiem, że świat nie jest kolorowy, nie jest dobry i nie zawsze wszystko jest y, okej, ale tutaj, tutaj to jest aż, aż do naprawdę jakiejś przesady, że sceny niektóre jak z horroru i może też mój obecny stan nie pozwala mi po prostu docenić w pełni e, tej książki, ale wiem też, że to po prostu nie było coś dla mnie. Jeśli po prostu, nie wiem, jeśli ktoś może lubi takie bardzo wulgarne książki, w których co drugie słowo jest na K, a co trzecie na H, no to okej, ale ja osobiście nie jestem typem osoby, której by to przypadło do gustu. Wydaje mi się, że ta książka jest bardziej dla y, chłopaków, facetów. Y, oni może bardziej by się w tym po prostu odnaleźli niż taka ja, Karusia, która, która wiecie, no boi się wszyst- absolutnie wszystkiego. Ja nawet boję się obecnie wyjść w tych czasach z domu, y, a muszę i, i przeraża mnie wszystko, dlatego W tej książce niestety, no niestety nie jest to moja książka. Jakbym miała oceniać, no to tu są tylko trzy opowiadania, więc z tych trzech opowiadań najbardziej podobało mi się chyba to pierwsze, bo było jeszcze najbardziej takie zróżnicowane pod względem perspektyw, aczkolwiek nawet jedna bohaterka, która tutaj się znajduje, w sensie perspektywa jednej bohaterki, która tutaj opowiada, też jest za bardzo zbliżona do y, tych męskich, późniejszych i przez to ma się wrażenie, że właściwie wszystkie, wszystkie te postaci, które tutaj mówią, są, mogłyby być na, nawet na upartego jedną osobą. No i te zakończenia tych opowiadań też są takie, że y, właściwie w, kończą się, ale właściwie każde opowiadanie kończy się w ten sam sposób. I tutaj nie spoileruję, ale dla mnie każde z tych opowiadań kończyło się niemalże w taki sam sposób, że dopowiedz sobie sam, czy ktoś umarł, czy nie. I ja strasznie nie lubię takich rzeczy. Ja nienawidzę takich rzeczy, bo ja chcę wiedzieć, a nie się musieć sama domyślać, czy ja to dobrze rozumiem, czy nie. Okej, może jest to jakieś przedstawienie, jakiś kawałek Nowej Huty. Jak jacyś profesorzy uważają, że jest to takie odkrywcze, twórcze i wspaniałe, to okej, ja tego nie neguję, natomiast dla mnie to absolutnie coś, czego nie polecam. I w tym update'cie tylko też chciałam wspomnieć o czymś, o czym nie będę mówić, bo yy, po pierwsze, ja na poezji się nie znam tak, wiecie, yy, żeby ją analizować. Ja mogę tylko powiedzieć, czy dany wiersz mi się podoba, czy nie. I czy coś mnie chwyciło za serce, czy nie. I tylko tyle. Więc nawet jak czytamy jakieś tomiki poezji, to też o nich nie będę za dużo mówić i zresztą w tym przypadku, o którym teraz powiem, nie zaryzykuję tutaj taki, taki insight tylko dla tych, którzy to zrozumieją. Nie, zaryz- nie zaryzykuję, że ktokolwiek, kiedykolwiek będzie chciał puścić ten filmik e, gdziekolwiek. Więc z tego powodu nie będę mówić za dużo i analizować poezji. E, Mogę wspomnieć, że ostatnio przeczytałam też tomik poezji Eugeniusza Tkaczyszyna-Dyckiego Nie dam ci siebie w żadnej postaci. Ten tytuł jest strasznie straszny do zapamiętania. Ostatnio miałam takie zajęcia, na których mówiliśmy o poezji Tkaczyszyna-Dyckiego i też właśnie puszczono nam fragment jednego filmiku, w którym absolwent krytyki wypowiadał się o Tkaczyszynie. No i ja na pewno nie chciałabym nigdy, żeby ktoś mnie też gdzieś tak puszczał, dlatego też nie wypowiadam się jakoś bardzo szczegółowo, powiem tylko tyle. I ja wiem, że w mówieniu takim akademickim, no to Eugeniusz Tkaczyszyn-Dycki to jest jeden z najbardziej uznanych polskich poetów współczesnych i jak to mówią, No po prostu klasyk, który trzeba znać. Ja tak nie uważam. Ja przed pójściem na krytykę literacką nie znałam jego poezji i uważam, że jakbym jej nie poznała, to aż tak dużo bym nie straciła. Ale w zeszłym roku czytałam Imię i znamię tego autora, czyli inny tomik poezji. I tak, i ten wydaje mi się już, yy, ten konkretny, czyli Nie dam ci siebie w żadnej postaci, yy, osobiście wydaje mi się już dość yy, wtórny. Imię i znamię było bardzo ładnym tomikiem, podobało mi się gdzieś tam nawet. Yy, natomiast tutaj, no to są takie tematy, o których, o których autor lubi pisać, czyli swoja rodzina, yy, historia i to wszystko połączone razem oraz używanie kilku słów yy, w kółko w różnych konfiguracjach. Yy, Nie, nie do końca podeszły mi te wiersze, w sensie z tego tomiku tylko dwa mi się spodobały, czyli to był, tom, to był wiersz yy, Wilki i piosenka o języku ojczystym. Te dwa wiersze mi się spodobały, pozostałe no niestety nie. Yy, nic z nich nie wyniosłam. Yy, właśnie głównie zwróciłam uwagę tylko na to, że niektóre słowa się powtarzają w bardzo różnych konfiguracjach, że jest tu dużo o historii rodziny autora, no i że po prostu ten tomik może być czytany jako taka jedna wielka historia, a nie poszczególne wiersze, ale w gruncie rzeczy i tak nie do końca za wiele z tego wynika, jak dla mnie. W sensie ja po prostu może nie umiem docenić niestety poezji. Ja też tutaj, tutaj mówię od razu, że ja y, wolałabym się nie skupiać na poezji, ale uważam, że mogę powiedzieć tylko tyle, że po prostu dane wiersze do mnie nie trafiły i że to jest okej, bo każdy ma prawo interpretować i rozumieć i oceniać, co do niego trafia. I, I że to jest po prostu normalne, bo ja poezję Dyckiego bardzo doceniam. Tak jak mówię, Imię i znamię, które czytałam w zeszłym roku, bardzo mi się podobało, ale ten tomik niestety już nie aż tak. Więc tak. Okej, na razie to tyle, jeśli chodzi o te update'y. Przyjdę do Was z kolejnymi zaraz. Przychodzę do Was z update'em filmu o tym, co się czyta na krytyce literackiej i teraz powiem Wam o dwóch książkach, o których w sumie też nie mam za wiele do powiedzenia. O jednej ze względu na jej rozmiar, a o drugiej ze względu na jej y, tematykę. I tak, zaczniemy sobie od Automatu z wodą gazowaną z syropem lub bez. To jest powieść autora, którego y, imienia i nazwiska nawet nie będę próbować przeczytać, natomiast y, to jest białoruski poeta i pro, prozaik, który też w dwa tysiące dziesiątym roku kandydował na prezydenta y, Białorusi. I ta książka to są tak naprawdę jego wspomnienia z lat sześćdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Autor pokazuje w tej książce funkcjonowanie Mińska właśnie w tych latach oraz tego, jak wraz z przyjaciółmi pojawiały się pewne ruchy oporu przeciw władzy. No i to jest bardzo ważna książka w kontekście historycznym. Jak się nikt nigdy nie interesował historią Białorusi, to wydaje mi się, że to jest coś bardzo ciekawego, dzięki czemu można właśnie poznać, jak ten Mińsk tamtych lat funkcjonował, jakie były problemy, bo tu jest bardzo dużo właśnie o mieście, więc to jest ciekawe. Natomiast w tej książce kompletnie mi styl autora nie leżał. To była taka bardzo mocno męska perspektywa i nie mam nic przeciwko temu, ale przez to, że ten styl był taki momentami dosadny, to kompletnie mi nie leżał. Niestety, to jest, to był tak bardzo nie mój temat, tak bardzo nie moje klimaty, więc yy, jedyne, co mogę naprawdę o tej książce powiedzieć, to to, że jej temat był ważny, ale przez jej wykonanie totalnie jestem na nie. Po prostu mi tak bardzo ten klimat i ten styl, wszystko mi nie siadło, więc mogę powiedzieć tylko tyle, jak ktoś jest ciekawy historii Mińska lat sześćdziesiątych i dziewięćdziesiątych, właśnie tego, jak to miasto wyglądało, to myślę, że mogę tę książkę nie tyle polecić, co powiedzieć, że można sprawdzić, ale ostrzegam, że po prostu ten styl na pewno nie każdemu podpasuje, bo mi totalnie nie leżał, więc no to, to jest tylko to tyle, co jestem w stanie o tej książce powiedzieć, bo ona jest też trudna. Na końcu co prawda ma bardzo dużo, długo, długi przypis, tak można to nazwać, jakieś takie, wiecie, wyjaśnienia, ale, ale nawet z tym, jak ktoś się po prostu w tym w ogóle nie orientuje, no to to jest po prostu wtedy bardzo ciężka lektura, no i, i wydaje mi się, że nie każdy będzie w stanie przez nią przebrnąć. Druga książka to coś, o czym nawet może i miałabym więcej do powiedzenia, ale jest ona strasznie krótka, więc tutaj yy, ciężko też coś powiedzieć. Natomiast yy, tutaj będę mówić o, o Sonieczce i cały czas chcę mówić Soniczka, ale to jest Sonieczka, więc dobra. Yy, Sonieczka yy, Ludmiły Ulickiej, czyli jednej z najbardziej znanych rosyjskich pisarek. To jest taka, no widzicie, po prostu cieniutka książeczka yy, i to jest taka po prostu, powiedziałabym, rosyjska bajka, bo y, tutaj ta, ta książka naprawdę przypomina taką y, trochę opowieść o, o Kopciuszku. Y, Jest biedna dziewczyna, która pracuje w bibliotece, no i w pewnym momencie poznaje mężczyznę, który gdzieś tam też dzieli tą jej y, miłość do książek. No i, no i tak w końcu wychodzi, że biorą ślub, no a potem z różnych względów to ich szczęście w pewnym momencie zostaje zaćmione, bo na początku są bardzo przy-, szczęśliwi razem, ale później nie, przestają z pewnych powodów. No i tutaj różne dzie- rzeczy się dzieją.
No i właśnie, jeśli chodzi o to, że to jest taka bajka o kupcu Pszczółku, to samo w sobie to mi się bardzo podobało. Natomiast y, tutaj, y, bo to jest takie po prostu, że o, bajka i sobie czytasz i jest takie... I, i to jest takie po prostu, wydaje się, że takie, mimo że okej, to jest wiadomo, y, tutaj jest przedstawiona Rosja, jest bieda i tak dalej, to jednak jest to takie dość szczęśliwe wszystko i, i miłe. Natomiast końcówka jest, w, pe- w pewnym momencie pojawia się jeszcze jedna bohaterka, która niszczy to szczęście. No i tutaj można się nad wieloma rzeczami zastanawiać. No i wtedy zacho- dla niektórych zachowanie głównej bohaterki będzie niezrozumiałe, dla niektórych totalnie zrozumiałe, bo tutaj naprawdę zależy dużo od perspektywy i od tego też właśnie myślę, jakie się ma doświadczenie. No bo niektórzy to, to, co tu się dzieje w tej książce, ja nie mówię oczywiście co, ale niektórzy zrozumieją, a niektórzy, dla niektórych to będzie totalnie niezrozumiałe. Ja na początku też totalnie nie, nie rozumiałam tego i w ogóle nie zdawałam sobie sprawy, że nawet ktoś może mieć zupełnie inny pogląd na tą sytuację, ale porozmawiałam z paroma osobami i gdy usłyszałam, że oni to rozumieją, dlaczego główna bohaterka w pewnym momencie się zachowuje tak, a nie inaczej i dlaczego ona to rozumie, uświadomiło mi to, że jednak okej, perspektywy są naprawdę różne, zawsze trzeba na to z... zawsze trzeba to gdzieś mieć na uwadze. Także tą książkę myślę, że mogłabym polecić, bo jest krótka, jest naprawdę łatwa. Momentami jednak robi się trochę cięższa ze względu właśnie na na przykład przedstawioną biedę, więc jeśli ktoś nie lubi takich, wiecie, mocnych obrazów biedy, no to, to wtedy może można się zastanowić, czy to jest dobry pomysł, ale tak poza tym mi się ta książka bardzo podobała i nawet mnie zaskoczyło jak bardzo, bo nie spodziewałam się, że, że, że w ogóle mi się spodoba. No ale tak jak mówię, miałam to jedno zastrzeżenie co do zachowania głównej bohaterki, ale też gdzieś tam po czasie byłam w stanie to zrozumieć. Także te dwie książki, no i będzie zaraz kolejny update. I ostatnia książka, o jakiej chcę Wam powiedzieć w tym filmie, to reportaż Ksawerego Pruszyńskiego. Tu tej książki nie powtórzę, ale macie go tutaj na okładce. To jest reportaż o Gdańsku, o Gdańsku lat trzydziestych. No i ja czytałam ten reportaż akurat wtedy, jak byłam w Gdańsku, w, mniej więcej w tych okolicach, więc bardzo ciekawe to dla mnie byłoby przeczytać, jak taki Gdańsk lat trzydziestych funkcjonował. Natomiast totalnie nie jest to lektura, którą by się współcześnie dobrze czytało, ponieważ jest tu bardzo dużo nagromadzonych e, słów z języków obcych, a także nazw własnych, które wymagają przypisów. No i tutaj e, można się cieszyć, że współczesne, najnowsze wydanie z dostępu na wolnych lekturach ma e, zrobione przypisy, ale bez tych przypisów nie wyobrażam sobie czytania tej książki, bo tak ona była trudna i tak napakowana właśnie e, językiem, nazwami różnymi właśnie rzeczami, nawet pojęciami historycznymi, czy też wydarzeniami, o których się nie ma pojęcia, bo tego się po prostu człowiek nie uczy w szkole, więc jeśli nie ma się bardzo dużej wiedzy na przykład ze studiów albo skądś indziej, to właściwie nie ma się prawa znać tych rzeczy, więc dla mnie to było o tyle problematyczne, ale na szczęście są przypisy, więc tutaj y, można się z tego cieszyć. Ale też trzeba zwrócić uwagę, że te przypisy bardzo mocno wybijają z rytmu, więc yy, trzeba mieć to na uwadze, więc ja bym powiedziała tak, można przeczytać jako ciekawostkę, ale z zastrzeżeniem, że to zależy, czy ma, samemu się lubi reportaże i czy chce się coś takiego czytać, bo ja na przykład osobiście nie przepadam za reportażami. Zresztą wiecie to, mówię na tym kanale o tym od zawsze, więc yy, tak, więc tutaj chyba nie ma zaskoczeń. Także tak, to by było na tyle w tym pierwszym odcinku, co się czyta na Krytyce Literackiej. Na pewno pojawią się kolejne. Dajcie znać, jak Wam się podobało, czy chcecie w ogóle te kolejne odcinki, co o nich sądzicie i jakie macie przemyślenia. A za dzisiaj już Wam bardzo serdecznie dziękuję. To by było na tyle i do zobaczenia następnym razem. Pa!